Cześć! Witajcie, ja jestem Oliwier LL, a dzisiejszy vlog będzie o ptaszkach. Czyli też głównie o dziuplakach i przede wszystkim sikorkach. I też bym dzisiaj chciał co nieco wam poopowiadać o budkach lęgowych i jak prawidłowo powinny być skonstruowane, żeby dzięcioły ani koty, ani też kuny się nie dostały do środka. A więc pierwsza rzecz, najważniejsza, to muszą być otwierane drzwiczki, czyli chodzi mi o przednią ściankę. Przednia ścianka musi być otwierana dlatego, że budkę trzeba czyścić co roku. Najlepiej tak na jesień, no bo zimą ptaki w budkach lęgowych zimują, a wiosną składają jajka, więc najlepiej jest jesienią czyścić. I jak powinna być skonstruowana taka otwierana przednia ścianka? Na początek tak, musi być jedna taka prostokątna deska, do której od strony wewnętrznej przyczepia się na wkręty taką samą deskę, drugą tylko że troszeczkę mniejszą, żeby się zmieściła do budki lęgowej. O, w ten sposób, żeby po prostu ta ścianka wsunęła się w budkę lęgową. Jeżeli więcej chcecie się dowiedzieć o takich budkach lęgowych, to przeczytajcie też profesjonalne różne książki o ptakach. Natomiast drugą rzeczą to musi być budka stosunkowo głęboka i otwór wlotowy musi być możliwie jak najwyżej. Otwór wlotowy też nie może być za duży ani za mały. Za duży dlatego, że różne drapieżne ptaki, takie na przykład jak dzięcioł czy sójka, mogą się tam dostać. A za mały dlatego, że sikorka po prostu nie wejdzie. I właśnie, następną ważną rzeczą to musi być stosunkowo długi otwór wlotowy. Wygląda poprawnie zrobiony otwór wlotowy. Jak widać, jest on wysunięty i to powoduje, że kot lub kuna nie wsadzi tam łapy, a sikorka bez problemu wejdzie. Teraz jest okres lęgowy, więc zbyt długo tam nie mogłem stać przy tej budce, bo pisklaki oraz rodzice Mogliby po prostu nie przylecieć i nie dostarczyć jedzonka przez dłuższy czas pisklętom. Ale już jestem daleko od budki, więc sikorki nie muszą się bać. I następną rzeczą, która jest bardzo ważna w budkach lęgowych, to właśnie na tym wydłużonym tunelu musi być blaszka z otworem po środku. Ja akurat nie miałem możliwości zrobienia takiej blaszki, dlatego przeganiam dzięcioły. A po to jest ta blaszka, żeby dzięcioły nie rozdziubywały otworu wlotowego i nie wyciągały piskląt. Ja akurat w tym jednym dniu miałem aż 4 przypadki na każdej z budek lęgowych ataku dzięcioła. Mówię serio. A dlatego, że nie mam tych blaszek, to gonię dzięcioły, ale nie robię im krzywdy. Bo dzięcioły w naszych lasach są bardzo pożyteczne. A jedną bardzo ciekawą rzeczą, której nie nagrałem i bardzo żałuję, że jej nie nagrałem, to był atak sikorki w moim ogrodzie na dzięcioła. Słuchajcie, dzięcioł podleciał do budki lęgowej, łeb włożył do otworu wlotowego, a sikorka przyleciała i usiadła mu na plecy i zaczęła go dziubać. No i dzięcioł odpuścił, ale i tak by przez dłuższy czas tam się nie dostał, bo otwór wlotowy jest długi i cały by tam nie wszedł. Jedyne co by wsadził to dziób, a i tak by tam nie dosięgnął. Bo otwory wlotowe muszą być jak najwyżej. I następną rzeczą już niezwiązaną z dzięciołami, ale ani z żadnymi innymi drapieżnikami, to jest spad daszku. On musi być koniecznie do przodu, bo jeżeli będzie do tyłu, to woda będzie ściekać do tyłu i będzie gnić tylna ścianka, dzięki czemu wasza piękna budka szybciej się rozleci. I następną ważną rzeczą związaną z budką lęgową jest wieszanie. Najlepiej jest wieszać budkę lęgową na pionowym drzewie. Może też być delikatnie pochylona, ale już następnie nie może być w ten sposób, no bo będzie kapać im do dziurki. I następną rzeczą związaną z wieszaniem budek lęgowych są gwoździe lub wkręty. Wkręty muszą być wkręcone do tego kijka i Jeżeli macie taki kijek, który wystaje u góry budki i na dole budki, to na dole trzeba jeden wkręt wkręcić w drzewo maksymalnie, a drugi musi być co najmniej centymetr wystawać musi. I u góry tak samo, bo drzewo rozrastając się na szerokość będzie wciągało do siebie gwoździa lub wkręt. Mam nadzieję, że czegoś nowego się nauczyliście. I ja też mam nadzieję, że ja sam nie pominąłem pewnych ważnych aspektów dotyczących ptaszków i budek lęgowych. Jeżeli pominąłem, to napiszcie mi koniecznie w komentarzach. I co? Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć!